Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks dzisiaj z Damianem Wrzesińskim na dzień przed Twoją walką na M B Promotion. Powiedz, jak się czujesz i co sądzisz o swoim rywalu?
No, czuję się świetnie, czekam już cały czas za walką. To już jutro, tak więc emocje jutro będą pewnie wzrastać i jeżeli chodzi o rywala, no to za dużo o nim nie wiem, bo, bo nie było żadnych jego walk, żadnych wideo z jego walk. Znaleźliśmy tylko urywki, jakieś tam jego kilka sekund treningu, sparingu, a to tylko kilka sekund, tak więc nie wiadomo dla mnie, ale ja wychodzę z nastawieniem pozytywnym, tylko zwycięstwo.
Po ostatniej walce byłeś załamany, to była walka przegrana, pierwsza od bardzo dawna. Potrzebowałeś zmian i te zmiany nastąpiły, możesz coś o tym powiedzieć?
Tak, zmieniłem trenera po prostu i, i tyle. No. Yy, od trzech miesięcy ponad yy, współpracuję z Tomkiem Dylakiem w Gostyniu, w Sporty Walki Gostyń. Jestem mega zadowolony. Yy, przepracowaliśmy też w międzyczasie trzy obozy yy, w górach. Yy, dwa obozy w górach, jeden obóz yy, we Władysławowie nad morzem. Yy, no jestem mega nastawiony pozytywnie właśnie do, do, do jutrzejszej walki i nie mogę się doczekać.
Razem z tobą Łukasz Wierzbicki. Czy taki nowy zastrzyk właśnie też nowego talentu, który jest na sali, też ci pomaga?
Tak, właśnie Łukasz Wierzbicki, Laura Grzyb, Karol Łapawa u nas tam w Gostyniu też trenuje, zawodnik S W G. I, i w ogóle jest dużo młodzieży właśnie, wszyscy zawodnicy, którzy boksują właśnie w Sporty Walki Gostyń, ta młodzież z boksu olimpijskiego, to jest naprawdę mega fajna ekipa, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, każdy każdego wspiera, zasuwamy na treningach i, i, i jest, jest po prostu klimat.
Czego się możemy spodziewać? Co poprawisz względem tej poprzedniej walki?
Poprawię to na, pe- na pewno psychicznie będę na pewno mentalnie lepiej jestem przygotowany do, do, do jutrzejszej walki. I, a jeżeli chodzi o sam boks, to na pewno myślę, że, że będę tutaj próbował gdzieś więcej też w półdystansie, w ataku więcej, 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 więcej boksować. Ostatnimi czasy boksowałem więcej z kontry, a teraz troszeczkę będę chciał się na pewno więcej pobić i mam nadzieję, że to będzie walka fajna dla, dla oka, i, a przede wszystkim zwycięska i w jak najlepszym stylu.
Często się zdarza tak, że po przegranej zawodnik ucieka na rok z boksu, unika wywiadów, czasem nawet w ogóle kończy karierę. Ty się nie załamałeś, coś zmieniłeś i lecisz dalej. Jak długo trwał taki okres, gdzie byłeś podłamany i co ci pomogło przezwyciężyć ten moment?
Trener Dylak, z którym właśnie podjąłem współpracę od czerwca, postanowiłem, że będę z nim trenował, bo pod koniec maja miałem ostatnią walkę i to y, powiedział, że cały czerwiec y, mam odpocząć od boksu, spotykać się z znajomymi, Aktywny ewentualnie jakiś odpoczynek, czyli wszystko oprócz boksu. I ten cały czerwiec, cały taka, taka przerwa od boksu jakby napędziła mnie jakby do, do, do przygotowań od lipca. Od lipca właśnie za-, zamieszkałem w Gostyniu i, i, i miałem ten głód taki właśnie do, do, do treningów. Zmiana tych treningów troszeczkę też i to wszystko tak spowodowało, że jakby dostałem na nowo różne bodźce treningowe, nowe otoczenie, fajny klimat i to wszystko jakby sprawiło, ta cała atmosfera, że, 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 no, że jestem, uważam, że, że fajnie teraz przygotowany do, do, do jutrzejszej walki.
Dobra, to czekamy na fajerwerki. Powodzenia.
Dziękuję i zapraszam jutro przed telewizory na żywo w Kaliszu i dopingować mnie z całej siły, a ja będę po prostu dawał wszystko z siebie, żeby, żeby ta moja walka była jak najlepsza i przede wszystkim zwycięska.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.